Serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, na której zaprezentujemy Państwu znalezisko, którego dokonało tutaj Stowarzyszenie Jaćwież. O tym za chwilę. Bardzo serdecznie witam Pana Prezydenta, bardzo serdecznie witam Pana Prezesa Stowarzyszenia. Witam serdecznie Państwa i zapraszam do, na naszą prezentację.
Dzień dobry, szanowni Państwo. Skarb z Ełku, depozyt kupca, tak już o tym się mówi. Skarb z Ełku to jest wielkie odkrycie, którego, jeśli chodzi o dzieje Ełku, można powiedzieć, jakiego wcześniej nie było. W naszym województwie warmińsko-mazurskim nie zdarzały się takie, takie cuda. Wiemy dzisiaj, że w początku siedemnastego, że monety są datowane od początku siedemnastego do połowy siedemnastego wieku. O tym za chwilę opowie pan Mariusz Jarząbek, prezes Stowarzyszenia Historyczno-Eksploracyjnego Jaćwież, który poinformował mnie o pierwszych odkryciach już w lutym tego roku, że szykuje się coś wyjątkowego. Była mowa wtedy o kilkudziesięciu monetach, to już to było coś niesamowitego. W, przedwczoraj miałem okazję być na y, hałdzie i byłem świadkiem i przyczyniłem się do odkrycia pięćsetnej monety.
Dokładnie tak było, potwierdzam. <laughs>
pięćsetnej monety. Ta radość eksploratorów jest niesamowita, ale też chciałem powiedzieć jedną rzecz, że trzeba tutaj wspomnieć o kontekście etycznym i kontekście prawnym, ponieważ wielu poszukiwaczy, nazwijmy skarbów, robi to w sposób nielegalny i te skarby sobie po prostu zostawia. Tutaj pan Mariusz Jarząbek i całe stowarzyszenie, które się bardzo roz, rozrasta, to stowarzyszenie nie tylko Ełczan, ale także mieszkańców i Augustowa, i Pisza, i Orzysza, i pewnie z całej Polski niebawem, niedługo, yy, yy, działa w oparciu o szczególne zezwolenia w kontakcie z konserwatorem zabytków, w kontakcie z Muzeum Historycznym i prezentowane te monety, o których pan Mariusz za chwilę szczegółowo opowie, są właśnie w Muzeum Historycznym, ponieważ te monety za pośrednictwem konserwatora zabytków, zgodnie z prawem i z życzeniem, z
Niedługo.
Naszego stowarzyszenia.
życzeniem stowarzyszenia trafią do muzeum w Ełku. One nie pójdą gdzieś w Polskę. Jest to jedna z największych kolekcji, jakie w ostatnich latach generalnie w Polsce znaleziono, a będzie to chyba największa kolekcja, jaką posiadamy, odkryta w naszym, w naszym mieście i to jest coś wyjątkowego. Można mówić o skarbie z, skarbie z Ełku, który został ukryty. W jakich okolicznościach, niech opowie o tym pan Mariusz Jarząbek, ale ja chciałbym całemu stowarzyszeniu podziękować za nie tylko od, odnalezienie tego skarbu, odnalezienie tych monet, ale za to, że zechcieli przekazać te, ten, ten skarb naszemu muzeum, za to, że każdą, każde, każde odkrycie było pieczołowicie dokumentowane, każda moneta została sfotografowana po to, żeby mogła trafić do muzeum. Co muzeum z tym zrobi, to powie na, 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 na następnej kolejności pan dyrektor, ale to też będzie pokazywało, że to jest kolejny element rozwoju naszego muzeum. I panie prezesie, panie Mariuszu, w imieniu mieszkańców naszego miasta chciałbym takie skromne podziękowanie przekazać Jaćwieży za odnalezienie nie tylko skarbu, ale za to, że ten skarb trafi w, do Ełku i Ełczanie, kolejne pokolenie Ełczan, cztery wieki później będzie mogło zobaczyć, co cztery wieki wcześniej stało się, dlaczego te monety zostały złożone w jednym miejscu um, i co dalej będzie się z tym działo. Bardzo dziękuję serdecznie. Chciałem również poinformować, że dzisiaj też stowarzyszenie otrzyma do, do nas wsparcie, dotację na prowadzenie poszukiwań już w Jeziorze Ełckim, zgodnie z, z prawem, zgodnie z, z metodą. Jest to wielkie odkrycie, jestem dumny e, i cieszę się, że e, z tego skarbu cieszę się jak dziecko. Oczywiście ja wiem, że jak myślimy o skarbach, to wyobrażamy sobie złoto e, i, i świecące rzeczy. Pewnie za jakiś czas będzie się to świeciło, o czym opowie pan e, dyrektor, ale ja oddaję głos e, panu Mariuszowi i bohaterom, którzy się przyczynili do tego, że ten skarb został odnaleziony i, i, i wraca.
Chodźcie chłopacy.
Chodźcie tutaj, bo tak jesteście tutaj.
Chodźcie, zapraszamy.
Tak.
Oczywiście.
Chodźcie tutaj, monet nie przysłaniaj, bo to taki...
A klątwy skarbu się nie baliście przy odkrywaniu?
Proszę jeszcze raz.
Klątwy skarbu?
Nie myślimy o takich rzeczach, proszę pana. Nie, nie. Nie wiem, od czego zacząć. Może zacznę od tego, że mm, y, jesteśmy stowarzyszeniem, które liczy obecnie dwadzieścia osób. Y, są to ludzie o różnych pasjach, różnych usposobieniach, różnym wykształceniu, ale łączy nas jedno, zamiłowanie do historii, do tej szeroko pojętej detektorystyki, czyli wykrywania skarbów za pomocą wykrywaczy metali. Robimy to z pasji, niezarobkowo, dlatego wszystko, co znajdujemy, postaramy się oddać do muzeów, czyli Muzeum Historycznego w Ełku, czy Muzeum Ziemi Augustowskiej w Augustowie. To w zależności, gdzie będziemy poszukiwali skarbów. Tak jak mówię, dwadzieścia osób. Zaczęło się nietyp-, nietypowo, bo zawsze poszukując miejsc potencjalnych znalezisk, kierujemy się mapami, szukamy miejsc, gdzie potencjalnie może zalegać jakiś skarb. Dlatego obecnie eksplorujemy Ełckie Podgrodzie, Skomlękno Wielkie, taką jedną z mek może Jaćwingów, można powiedzieć, lotnisko, zaplecze lotniska trzeciej Rzeszy w Ełku. Także typujemy takie miejsca i jedno z miejsc wytypowanych właśnie było to miejsce, czyli ulica Wojska Polskiego. Wiedzieliśmy, że na ulicy tej będzie ściągana warstwa wierzchnia pod budowę nowej, nowego asfaltu, nowego, nowej nawierzchni. I dowiedzieliśmy się, tutaj kolega Bartosz dowiedział się, gdzie ta ziemia jest składowana. Okazało się, że jest składowana na konieczkach w postaci hałd i stożków.
Na Konieczkach, na ziemi pana dewelopera Wasilewskiego. I żeby dalej poszukiwać, musieliśmy tak, najpierw otrzymać pozwolenie od pana Wasilewskiego na eksplorację tej hałdy. Tutaj właśnie Bartosz załatwił nam to pozwolenie. Dalej z takim pozwoleniem musieliśmy napisać wniosek, plan, plan poszukiwań i z takim pozwoleniem dalej wędruje się do pana konserwatora zabytków, opłaca się osiemdziesiąt cztery złote, z własnych kosztów dodam, wszystko robimy i otrzymujemy lub nie pozwolenie od konserwatora na eksplorację danego terenu. Tutaj udało się też podziękowania dla pana Leszka Godzieby, konserwatora zabytków, który tak fajnie z nami współpracuje. Udało się uzyskać pozwolenie. Dodam, że poszukiwaliśmy w ciągu pięciu spotkań naszych i tutaj bardzo pomógł nam pan deweloper Wasilewski, bo ściągał nam kolejne warstwy ziemi, gdzie potencjalnie, gdzie widzieliśmy, że zalegają głębiej monety. Pan Wasilewski zrobił to nieodpłatnie, także wsparł bardzo nasze stowarzyszenie. Koparka regularnie przyjeżdżała, zdejmowała nam warstwę po warstwie, żebyśmy przez kolejne niedziele, kolejne dni mogli badać, poszukiwać kolejnych numizmatów. Zaczęło się pod koniec lutego, wtedy po raz pierwszy się pojawiliśmy na hałdzie. Po dwóch, trzech godzinach już byliśmy zrezygnowani, bo nasze wykrywacze, mimo że mają dyskryminację, to dużo dawało sygnałów na aluminium, na inne metale i po prostu nakopaliśmy się i nic z tego nie wynikało, aż w końcu kolega jeden z drugim usłyszeliśmy okrzyk radości. Tutaj kolega Krzysztof, który jest znalazcą skarbu, właśnie znalazł pierwszą monetę z tego depozytu półtoraka Zygmunta trzeciego Wazy. No i jak on już znalazł pierwszą monetę, to już potem kolejni, następne, następne monety. I tak po, po pierwszym spotkaniu mieliśmy już osiemdziesiąt cztery y, srebrne monety. Proszę mi uwierzyć, one są srebrne, pokryte są patynką, to jest różna, y, różne są próby y, srebra, więc różny stan ich jest zachowania, ale to jest wszystko srebro, po wyczyszczeniu byłyby srebrne. No i tak, po pierwszym spotkaniu oczywiście szczęśliwi, niezmiernie i tak dalej. Drugie spotkanie odbyło się dwa tygodnie później. Ku naszemu zdziwieniu hałda już była podwyższona, już inna warstwa ziemi, z innej, z innych, z innej ulicy czy z innego miejsca. Nie znaleźliśmy żadnej monety i byliśmy zrezygnowani. Potem przyszła kwarantanna, ale postanowiliśmy podjąć jeszcze raz walkę i poprosiliśmy pana Wasilewskiego, żeby nam zdjął warstwę po warstwie i potem już się potoczyło i tak przez kolejne dni znajdowaliśmy kolejne monety. Może krótko jeszcze o monetach. Są to nominały najróżniejsze. To są nominały szwedzkie, duńskie, szkockie, lenne Prusy książęce, ryskie, polskie. Także przekrój i nominały monet są, jest, to jest, jest ogrom. To wskazuje, podejrzewamy, że to są monety zdeponowane przez kupca. Niegdy, niegdyś kupcy, wędrując z miasta do miasta, zakopywali swoje monety, idąc do szynku, karczmy czy, czy po prostu na nocleg. I gdy nadchodził dzień targowy, wówczas oni swoje monety od, odkopywali i szli dalej nimi handlować. I być może ów kupiec nigdy nie dane mu było odkopać swojego depozytu i, i właśnie tak dzięki temu my to mieliśmy szczęście znaleźć. Dodatkowo powiem, że monety te były, ponieważ, o tu może pokażę kawałek, przepraszam, monety te były zdeponowane w jakiejś gliniance. Tutaj ten element z monetą wskazuje na to, że, że była to dość, w promieniu widać dość dużej wielkości glinianka. I dodatkowo były umieszczone w sakwie, bo na niektórych z nich odbiła się sakwa, także one były w sakwie i w gliniance gdzieś tam zdeponowane. No to jest jedna z wielu, tak, mamy dużo zlepków, tak, tutaj taki naj, najpiękniejszy to jest zlepek dwunastu y, monet z początku siedemnastego wieku.
Zlepki widać. Widać, że one były po prostu w jednym miejscu skupione, bo posklejały się.
Mhm, tak. Znalezisko jest bezcenne, my nie wyceniamy takich rzeczy, więc według nas jest bezcenne, ma ogromną wartość historyczną. Cieszymy się, że kolejne pokolenia Ełczan będą mogły podziwiać nasze znalezisko w Muzeum Historycznym w Ełku.
Ale z, z dat na, wybitych na monetach można też precyzyjnie określić, kiedy, w jakim czasie, z jakiego czasu, w jakim czasie ten skarb został, czy ten depozyt został złożony w ziemi.
Tak? Dokładnie. Najstarszą naszą monetą jest szeląg duński Chrystiana czwartego z tysiąc sześćset siódmego roku.
Przepraszam, szeląg, a nie szelążek?
Szeląg. Nie, nie, szelążek nie. Szeląg. <laughs>
Z obrąkiem.
Kolejne monety, najstarsza, najmłodsza moneta to jest, datujemy je gdzieś na pięćdziesiąty, tysiąc sześćset pięćdziesiąty drugi, pięćdziesiąty trzeci rok. Tu nie na wszystkich monetach są wybite daty, dlatego wiedząc, w jakiej mennicy była wybita, my możemy określić mniej więcej przedział wiekowy danych monet i tak koniec pięćdziesiątego trzeciego czy pięćdziesiątego czwartego roku to jest koniec zbierania depozytów, przez tego ostatnia moneta wybita. Więc tutaj podejrzewamy, że podczas najazdu Tatarów w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku, gdy Ełk został całkowicie, praktycznie całkowicie spalony, wiele osób zostało wziętych do niewoli, że wówczas widocznie być może ta osoba, właściciel również nie, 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 nie poszczęściło się i nie było mu nigdy dane odkopać tego depozytu. Takie jest nasze przypuszczenie.
Ta hipoteza to jest oczywiście jedna z wielu, znaczy hipoteza przedstawiona przez członków stowarzysz-, stowarzyszenia.
To jest nasza, tak.
Być może w oparciu o to powstaną jakieś legendy. Ja chciałem prosić pana dyrektora, żeby zechciał powiedzieć, co dalej może się dziać, co będzie się działo z tą kolekcją i Może też ma pan jakieś hipotezy?
<laughs> Tak, proszę Państwa, przede wszystkim ja bardzo dziękuję za tą inicjatywę stowarzyszenia, że to mogło się dokonać w majestacie prawa przede wszystkim, bo jako muzeum jesteśmy zobowiązani też do przyjmowania tego wszystkiego w majestacie prawa. Co teraz się zacznie? Proszę Państwa, zacznie się proces przewidziany prawem, czyli pan konserwator przekaże nam to znalezisko do muzeum, podpiszemy odpowiednie porozumienie. Potem oczywiście musimy sami podjąć czynności przewidziane prawem, czyli zinwentaryzować to wszystko, wpisać do naszego inwentarza, określić wartość historyczną tego, może podjąć jakieś drobne prace konserwatorskie. I oczywiście jak już będziemy mieli wiedzę, co to jest dokładnie, opisawszy to w naszym inwentarzu, to spróbujemy stworzyć jakąś opowieść, czyli pokazać to Państwu w formie jakiejś mini wystawy. Ta wiedza historyczna oczywiście ona ulegnie poszerzeniu, bo to, co dzisiaj mówimy, to są pewne tylko hipotezy, prawda? Ale już z takich dokładnych badań historycznych, które tutaj podejmiemy, z opisu tych monet, ich wartości będzie można troszeczkę więcej z tego wywnioskować. Trudno mi określić może jakiś przedział czasowy, ale sądzę, że może w wakacje uda nam się to wszystko już jakoś wyeksponować w formie jakiejś wystawy, którą też oczywiście zorganizujemy wspólnie z Państwem. Jakaś hipoteza wstępna, proszę Państwa, historia to jest opowieść, prawda? Występują w niej postacie, każdy historyk, który opisuje historię, jest też w pewien sposób pisarzem, nie? Więc opisując to znalezisko, musimy oczywiście uwzględnić kontekst, gdzie ono znale- zostało znalezione. Ulica Główna Ełku, prawda? Ulica, gdzie się przez wieki do połowy dziewiętnastego wieku koncentrowało życie naszego miasta. Tam były e, wszystkie ważniejsze instytucje, łącznie z kościołem, łącznie z szynkami, e, e, nie powiem restauracjami. E, I to w tym kontekście daje nam już dzisiaj dużą wiedzę o samym Ełku. No, to, że to pochodzi z całej Europy, pokazuje, że już wtedy to miasto leżało na prowincji i nie leżało na prowincji. Także dużo nowego, coś, co weryfikuje też naszą wiedzę o Ełku dzisiejszą. Na pewno ją w jakiś sposób będzie trzeba zweryfikować. Takie będą nasze działania i postaramy się to w najbliższym możliwym czasie Państwu też zaprezentować.
Może też pojawić się pytanie, czy te monety, bo widzicie, w jakim one są stanie, czy je będ-, czy będą poddawane jakiejś szczególnej konserwacji. To wszystko będzie zależało oczywiście od ekspertyzy, od tego, czy będą zalecenia, żeby to w odpowiedni sposób przygotować, oczyścić, czy pozostawić w takim stanie, w jakim, w jakim jest. My jako miasto na pewno, jeżeli będą takie zalecenia, wyłożymy środki na to, żeby te monety w odpowiedni sposób były zakonserwowane, żeby też stworzyć, stworzyć odpowiednią opowieść czy historię tego, tego przedsięwzięcia. Ja zadawałem pytanie, bo mnie to za bardzo zaciekawiało, co można było kupić w, w siedemnastym wieku za jednego półtoraka. Jakby panie Mariuszu, pan mógł pokazać, jaki, który to, która to moneta jest półtorak, albo co za cztery półtoraki, czyli
Nie, nie, yy, może inaczej. Za dwa półtoraki, za dwa półtoraki można było kupić yy, kankę, jak to, naczynie, naczynie piwa ówczesne.
garniec piwa.
Garniec piwa, o tak, za dwa półtoraki, albo za cztery szelągi Krystyny wazy.
Cztery.
To była taka wartość.
Też garniec piwa, tak?
Też garniec piwa, tak.
A proszę mi powiedzieć, bo jest jedna taka bardzo szczególna moneta, yy, wyjątkowa, jedna jedyna, to jest, to jest talar.
Mhm. Proszę. To jest talar niderlandzki.
Edycja miejska, umiejscowione, nie ma na nim daty, jest umiejscowione w latach tysiąc sześćset dwanaście do tysiąc sześćset osiemnaście w charakterystycznym zlepieńcu z trzema dodatkowymi monetami niezidentyfikowanymi jeszcze. No cóż, dwadzieścia, dwadzieścia gram żywego srebra.
Co można było za, za kilkadziesiąt talarów można było wybudować ratusz. To...
Za sto kilkadziesiąt talarów w tamtych czasach wybudowano w tysiąc siedemsetnym roku chyba ratusz, tak.
Może akurat jechali budować.
<laughs>
Może zostało.
Więc proszę zobaczyć, że wartość tych monet jest różna, czyli za dwa półtoraki można było kupić garniec piwa, albo za cztery
Ale oszczędzili.
Mhm.
krys, Krystyny, tak, szelągi Krystyny, ale już za talara, czy tam kilka, kilkanaście, czy kilkadziesiąt talarów można było niezły majątek e, nabyć.
Krystyny. Szelągi Krystyny. Mhm.
Mówię tutaj o jakiejś...
Tu jeszcze można dodać, że część z monet, jako że poszukiwaliśmy jeszcze przedwczoraj, część z monet jeszcze nie jest zidentyfikowana i podejrzewamy, że wśród nich znajdują się perełki, które mogą być naprawdę rzadkie i wiele warte. Ale to już, to już mam nadzieję, że
A rozumiem, że już wszystko tam, to, to te, ta ziemia została przeczesana i sprawdzona.
ile mogliśmy, ile nam dawały wykrywacze sygnałów, to przeczesaliśmy i, i...
A panowie spodziewacie się znaleźć coś młodszego historycznie jeszcze? Czy mniej więcej ten sam zakres?
Młodsze historycznie rzeczy są, są tutaj opisane, tak, tutaj też, to też są rzeczy znalezione na hałdzie, one są również bardzo interesujące.
I też są ciekawe rzeczy.
To są z, tamtego, z tamtych lat kute gwoździe charakterystyczne.
Mhm.
Tutaj mamy bardzo ciekawy ołowianą matrycę drukarską. Tutaj pan może, pan dyrektor coś o tym powie.
Znaczy to jest, to jest jeszcze hipoteza, proszę Państwa, którą trzeba zweryfikować, ale jest to najprawdopodobniej język hebrajski. Jak Państwo wiecie, w Ełku mieliśmy takich dwóch w synagodze żydowskich wydawców, Jakoba Zilbermana i Dawida Gordona, którzy w naszym mieście stworzyli pierwszy hebrajskojęzyczny tygodnik w Europie. To szło potem przez granicę na całą Europę. Tygodnik Hamagid, po polsku Kaznodzieja, propagował już w połowie dziewiętnastego wieku ideę osadnictwa żydowskiego w Palestynie, czyli coś, co przyszło dopiero pod koniec dziewiętnastego wieku w całej Europie. Oprócz wydawania Hamagidu było też tam bardzo dużo tłumaczone na język hebrajski z języka niemieckiego różnych pism. Jest to najprawdopodobniej fragment takiej matrycy drukarskiej, to oczywiście sprawdzimy, ale jest to, jest to bardzo ciekawe znalezisko, ponieważ no, język hebrajski trzeba było wtedy wskrzesić, on był językiem martwym, bo język hebrajski był językiem Tory, czyli pięcioksięgu. W synagodze tak, ale nikt im nie mówił na co dzień, prawda? Więc tutaj dokonały się bardzo, bardzo ciekawe rzeczy u nas w mieście. Jeżeli to jest materialny ślad tego wydawnictwa, to mamy coś bardzo cennego, bo poza drukowanymi egzemplarzami Hamagidu, które mamy w muzeum, dwa czy trzy egzemplarze, reszta jest kompletny zbiór w Żydowskim Instytucie Historycznym, to to będzie rzeczywiście coś, coś bardzo cennego. A odczytać ten fragment też będzie na pewno ciekawe.
O tak, to będzie wyzwanie, próbowaliśmy. No i więcej mamy też eksponatów z różnych epok, tu na przykład pierwszowojenna odznaka pruska, odznaka za sprawność fizyczną, tutaj też nie, niekompletna odznaka studenta z Uniwersytetu Królewieckiego.
Bardzo dużo ciekawych znalezisk, jeszcze wszystko jest w trakcie identyfikacji, także wszystko przed, przed nami, a jak najbardziej przed muzeum.
Tutaj dodam jeszcze, że jako miasto też podejmujemy dalszą współpracę ze stowarzyszeniem, ponieważ stowarzyszenie będzie poszukiwało, przeszukiwało części fragmenty jezior po uzyskaniu oczywiście odpowiednich zgód, od nas wsparcie też będzie, ale też będziemy wskazywali miejsca z, w, w naszym mieście, w szczególności gdzie są prowadzone inwestycje, ze starej części miasta, gdzie, gdzie znajduje się grunt, w którym można poszukiwać, poszukiwać czegoś, co będzie świadczyło o naszej historii, o naszej, naszej tożsamości.
Mhm.
Jeszcze wrócę na chwilę do tych monet, bo wtedy, wtedy Ełk w siedemnastym, jakie losy były Ełku w siedemnastym wieku, to pan, może pan, pan dyrektor powiedzieć, ale jak widać tutaj, że mamy bardzo dużą, pokaźną, pokaźną liczbę półtoraków Zygmunta trzeciego czy trzeciego Wazy. Mamy szelągi miejskie Krystyny. To może się cały czas świadczyć o tym, że choć nie było tutaj formalnie Polski, to jednak tym językiem tutaj mówiono i te wpływy kultury, kultury polskiej, handel w odpowiedni sposób się, się odbywał. To, co wspominał pan, pan prezes Mariusz Jarząbek i tutaj co, o czym mówił pan dyrektor, Ełk był wtedy miastem, które można było powiedzieć, do którego przyjeżdżali kupcy z różnych części Europy. Tutaj się krzyżował, krzyżował, można powiedzieć, jakiś szlak, który gdzieś zmierzał. Świadczy o tym choćby liczba karczem, które były w owym czasie, ponad pięćdziesiąt, pięćdziesiąt czy pięćdziesiąt cztery karczmy w naszym, w naszym z prawem warzenia piwa, dokładnie.
pięćdziesiąt cztery karczmy, w tym piętnaście z prawem warzenia piwa.
Może jeszcze ja tylko dodam w uzupełnieniu tego, co pan prezydent powiedział, że rzeczywiście ten szesnasty, siedemnasty wiek w Ełku jest to z jednej strony czas spokoju, ponieważ, proszę Państwa, tysiąc pięćset dwudziesty piąty rok to jest tutaj w historii Prus, Prus Książęcych taka cezura, prawda? Kończą się wszystkie niepokoje związane z wojnami krzyżackimi, Prusy stają się lennem Polski, to jest bardzo ważne, tak? Warmia tylko zostaje włączona w granice korony, Prusy tutaj z Albertem stają się protestanckie, stają się lennem Polski. Wtedy tutaj następuje długi okres spokoju. Można kolonizować, no, można kontynuować kolonizację zapoczątkowaną przez zakon, czyli dalej się tutaj osiedlają osadnicy z polskiego Mazowsza. Miasto staje się, jest spokój, więc można spokojnie handlować. Ci kupcy, którzy przyjeżdżają przez Europę, nie są napadani przez jakieś różne grupy, nie wiem, zbójców, czy w ogóle jak jest jakieś zamieszanie i wojna, to wiadomo, że to nie jest korzystny okres dla handlu. Przychodzą potem wojny szwedzkie, stąd może to zamieszanie i ten ukryty skarb, prawda? I w tysiąc sześćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Ełk otrzymuje już przywileje miejskie, łącznie z przywilejem targu, odbywania tych targów, żeby miasto troszeczkę wzmocnić, więc i same Prusy wtedy, już w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku Prusy, zauważmy, że zrzucają zależność lenną wobec Polski. To jest taki okres przejściowy, prawda, kiedy ten skarb się tutaj znajduje, ponieważ elektor pruski był sojusznikiem Karola Gustawa, czyli wojsk szwedzkich, prawda, i w zamian za to, żeby odstąpił od tego sojuszu, król polski zwolnił go z Lenna. Prusy stają się wtedy już państwem, księstwem samodzielnym, nie są lennem polskim i to w tysiąc siedemset pierwszym roku dochodzi już do powstania Królestwa Prus, tak, król Fryderyk koronuje się na króla w Prusach, prawda, więc jest to taki okres przejściowy. To jest jeszcze chyba czas takiego spokoju względnego, prawda, kiedy w Ełku kwitł ten handel, potem nastąpiły już bardziej burzliwe czasy.
Tutaj na podstawie tej hipotezy, o której pan Mariusz mówi, mogło właśnie tak być, że przyjechał kupiec, który miał w sakwie, w takiej, no, może takiej, może innej sakwie pieniądze. Tę sakwę włożył do glinianego dzbana, który zakopał po to, żeby następnego dnia, następnego czy za kilka dni wyjeżdżając zabrać ze sobą, ale w międzyczasie czy to zostało, coś się, coś się wydarzyło.
Coś się wydarzyło.
To już pole do popisu dla historyków, dla Ełczan, y, którzy będą opisywali y, historię.
Nigdy nam nie dane to będzie.
Niech ta historia żyje własnym życiem. Dla nas jest istotne, że w nasze muzeum dzięki stowarzyszeniu i pracy, i aktywności, i rzetelności, etyce będzie mogło wzbogacić się o te monety, które zostaną zinwentaryzowane, a stowarzyszenie ma dalsze plany na swoje działanie i to też jest ważne, z którym chcemy współpracować, współdziałać.
Ja przepraszam, rozumiem, półtoraki Zygmunta trzeciego Wazy Bydgoszcz, to Bydgoszcz jest miejsce Mennica z Bydgoszczy, Mennica, tak?
Ja też chciałem... Mennica, Mennica Bydgoska, tak.
Okej. Bo to już...
Bo były w różnych mennicach były bite. To jest, to są...
Okej, czyli Bydgoszcz to jest miejsce wybicia.
Aczkolwiek jeszcze z wszystkich półtoraków nie zidentyfikowaliśmy, mogą być niektóre bite w innych, bo półtoraków było kilkanaście.
A jak to, jak to się identyfikuje, na jakiej zasadzie?
Oj, bo to, to już trzeba z lupą siedzieć i po, po małych, po, po...
Po znaku mennicy. Po znaku, znak mennicy był, tak?
Może być znak mennicy.
A tu co widzimy, to jest wszystko to, co Państwo znaleźli?
Tak, oczywiście.
Ja nie twierdzę, że gdzieś zginęło, tylko może coś jest w ekspertyzie już. Nie, nie, nic.
Nie, nie, to jest wszystko, co widzisz. Ja jeszcze chciałem, mogę od siebie dodać, że też mi się coś nasuwało, że w, po, w połowie siedemnastego wieku Ełk liczył dziewięćset mieszkańców i spis ludności pokazał, że większość była, mimo że to były lenne Prusy książęce, większość to byli Polacy, także to duże prawdopodobieństwo, że jakoś Polaka być może.
Panowie, a zakładacie możliwość, nie wiem, tutaj pan dyrektor najbardziej chyba będzie fachowy lub panowie, w, Kró- w Królestwie Polskim często Żydzi mieli przywilej, monopol zakładania właśnie karczmy, prowadzenia oberży, czyli może to była też jakiś właśnie pan właściciel karczmy, który po prostu został obrabowany albo spalony.
To jest pana hipoteza też całkiem być może prawdopodobna.
Znaczy tak szukam tak na, na zasadzie, nie?
Może pan napisać opowiadanie o tym.
To mogłem dwa napisać, no.
Tylko które prawdziwe będzie, nie?
Ja myślę, że dzieci w szkołach będą miały pole do popisu, bo na pewno i zajęcia historii też będą poświęcone temu. Nasze muzeum prowadzi zajęcia, prowadzi działalność edukacyjną z, z dziećmi. Na pewno będzie tutaj ogromne pole do popisu, do tworzenia przeróżnych historii, hipotez, ale tym na pewno będą zajmowali się historycy i amatorzy. Ja też chciałem podkreślić, że panowie ze stowarzyszenia to są oczywiście pasjonaci, też się interesują historią, stąd to, że one zostały już te monety zidentyfikowane, jak widzieliście Państwo, blisko podchodziliście, no trzeba trochę znajomości, żeby przynajmniej spróbować określić, co jest, co, co jest jaką monetą. Na wielu tych monetach te, to, co zostało wybite, ślad historii już, czy patyna, czy, czy ziemia nie pozwalały, żeby określić, a panowie tutaj jednak potrafili to zrobić. Oni się interesują na co dzień e, tym, tym, co znajdują w ziemi, znajdują różne monety i dalsze działania będą na pewno podejmowali, a dla nas jest no, istotne, że jest to młode stowarzyszenie, młode stowarzyszenie, a już jest odkrywcą ogromnego skarbu i podkreślę o wagę tego, że w ostatnich latach nie było takich odkryć w naszej części, w tej części Polski, ani w Polsce. Panowie też przeglądają różne informacje, próbowaliśmy dotrzeć. To jest coś takiego wyjątkowego, że w jednym miejscu znajdujemy, znajdujemy te monety. Dla nas, dla nas to jest skarb, dla nas to jest coś wyjątkowego. Mamy hipotezę o depozycie kupca i e, teraz będą prowadzone działania, badania historyczne w tym, e, w, nad, nad, nad tym znaleziskiem, bo dla nas jest to znalezisko, którego w, w, jakiego w takiej współczesnej współczesności nie było w naszym mieście.
Ja ze swojej strony chciałem jeszcze dodać, że chcieliśmy jako stowarzyszenie serdecznie podziękować panu konserwatorowi Leszkowi Godziebie, panu firmie Wasilewski Developer, nadleśnictwu, i z którymi naprawdę fajnie nam się współpraca układa. Nie wszystkie stowarzyszenia w Polsce mają, niektóre mają pod górkę, nam się naprawdę współpraca świetnie układa, a zwłaszcza z włodarzem miasta serdecznie dziękujemy za, za to, że za promocję naszego promocję naszego stowarzyszenia.
Ja, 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 a my dziękujemy za to, że te monety trafiają. Te monety mogły trafić w inne miejsce. Trafiają tutaj, jest patriotyzmu lokalnego w nasze miejsce.
Być może niejednokrotnie trafiłyby do czyjejś prywatnej kolekcji, jakby ktoś inny znalazł, ale
Bo to jest jeszcze bardzo ważne. Stowarzyszenie jest stowarzyszeniem zarejestrowanym, działa w oparciu o przepisy prawa i pewnie wielu z Was widziało różnych tam eksploratorów, różnie bywa z tą legalnością, natomiast stowarzyszenie, tak jak Pan tutaj powiedział, zawsze zdobywa odpowiednie zezwolenie od właścicieli gruntu, od konserwatora e, zabytków, bo to Po to, żeby, po to, żeby nie było żadnych problemów.
nadleśnictwa Również bardzo często. Mhm.
Zresztą, gdyby okazało się, że ktoś prywatnie znalazł takie, takie rzeczy, poszukiwał i chce przekazać to muzeum, no nie do końca byłoby to takie e, możliwe, bo tutaj już inne instytucje by w tym momencie e, zadziałały.
Interweniowały.
Panowie, a bunkry w okolicach Prostek, Ostrego Kołu nie, nie, nie wchodzą w, w ramach waszych zainteresowań badawczych, poszukiwawczych?
Na razie nie są naszym celem. Mamy, obecnie mamy około tysiąca hektarów różnych ziem do przeszukania, więc, więc
Jest co kopać. Jest co kopać, bo to trzeba powiedzieć też, że to jest ciężka, ciężka robota też fizyczna, tak?
Dokładnie.
No, no właśnie.
to jest ciężka fizyczna praca, tak.
No właśnie.
No i trzeba dodać, że robimy to zawsze, to robimy charytatywnie, tak?
No to jest takie...
My kupujemy za swoje pieniądze sprzęt, zdobywamy pozwolenia, w które trzeba zainwestować, swój czas i tak dalej. Mamy z tego satysfakcję jedynie.
To jest praca jak na budowie, tak? Miałem okazję trochę.
Tak. A nagrodą jest satysfakcja, tak jak dzisiaj właśnie.
To brak zimy sprzyjał, myślę, co? Bo luty to zazwyczaj jest mróz, a tutaj była dobra pogoda.
Tak, tak. Całą niedzielę się spotykaliśmy zimą, tak.
Te hałdy pójdą gdzieś na budowę później.
Ale i, i w zimę też kopaliśmy na tej hałdzie, także było ciężko, ręce bolały, ale próbowaliśmy.
E, może będzie okazja, pan Mariusz chyba o tym nie wspomniał, e, pośledzić na kanałach e, społecznościowych e, tę radość, bo była filmowana, ja widziałem radość e, z odkrycia kolejnej monety, czy kolejnych monet e, przez poszczególne osoby, które e, to znajdowały. To jest coś wyjątkowego, widać tę, e, tę radość. To nie było tak, że się znalazło w jednym miejscu
Tak, na
te wszystkie monety. Moneta za monetą, zlepki monet, kilka monet obok siebie, każda, każda, każda sprawiała ogromną radość. Myślę, że będzie to można zobaczyć na kanałach tutaj na YouTubie, z tego co wiem.
dziewięć odcinków, tak, planujemy dziewięć odcinków. Dzisiaj pierwszy odcinek już będzie wyemitowany i potem co dwa dni kolejne.